To Inazuma Eleven Go! Nie trać wiary, próbuj dalej. Wszystkich pokonamy, osiągniemy swój cel. Wszystko można, więc nie bój się chcieć. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Puchar czeka, więc nie zwlekaj, to będzie nasza gra. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Nim na laurach osiądziemy, wszystko z siebie daj. Wygrana czeka, trenuj co dnia. A ciężką pracą spełnisz swe sny. Wygrana czeka, trenuj co dnia. Zawsze lepsi wygrywają i to będziemy my. Graj na 100%! Zbliża się finał! To Inazuma! W drużynie siła! Niech zwycięstwo spotka ciebie i mnie. Skandują tłumy, kocham ten dźwięk, bo gdy patrzę na trybuny, już wiem. Inazuma Eleven Go, dziś wygramy mecz! Tak!
Ale tym razem nie popełnisz błędu.
Tak, właśnie, gdybyś mógł mi tutaj przynieść ten taki, jak to się nazywało? Nie, wiesz, wczoraj go pożyczałem.
Co takiego kombinujesz, Aitor?
Ale o czym ty mówisz, Gabrielu?
W meczu z talentami rzuciłeś się na mnie. Dobrze wiesz, o co chodzi. To było celowe. Gdybyś użył nieco więcej siły, uszkodziłbyś mi stopę. Dlaczego zrobiłeś coś takiego tuż przed bardzo ważnym meczem?
Serio mnie oskarżasz?
Po co przeniosłeś się do Raimona? Czy ty chcesz...
Jeśli chcesz mi coś powiedzieć, Gabrielu, to proszę, nie krępuj się.
Jesteś cesarskim?
Cesarskim?
Aitor, jesteś cesarskim zesłanym przez piąty sektor, żeby namieszać w szeregach drużyny gimnazjum Raimona. Jestem prawie pewien. Powiedz mi, jesteś nim?
Hej, Gabriel!
O?
Cześć! Co u was?
Wszystko gra? Aitor?
Co jest z wami? Kłócicie się?
Aitor.
Nie, Gabriel po prostu opowiadał mi ciekawostki o szlaku Imperium.
Niech nadejdzie rewolucja!
Co myślę o Aitorze? Jest dziwny.
Powiedz, nie masz wrażenia, że gdzieś go spotkałeś?
Myślisz, że Aitor to jeden z cesarskich, prawda? To prawda, że jest bardzo uzdolnionym zawodnikiem.
Czyli nie przesadzam, myśląc, że piąty sektor go do nas wysłał. Prawda?
Możliwe, ale to jeszcze nie robi z niego cesarskiego.
Aitor,
Co tam?
powiedz, co zaszło między tobą i Gabrielem?
Twierdzi, że jestem cesarskim zesłanym przez piąty sektor.
O cesarskim?
Gabriel naprawdę cię o to oskarżył?
O,
Tak. Kim są cesarscy?
Naprawdę nie wiesz? To grupa elitarnych zawodników wyszkolona przez piąty sektor. Mają doskonałą kondycję i technikę i są w 100% lojalni wobec piątego sektora.
Wow, Gabriel faktycznie wydawał się być wrogo nastawiony, kiedy zaczął mówić o tych cesarskich.
Drużyna Raimona organizuje przeciwko nim rewolucję. Pewnie Gabi myśli, że wysłali cię pokrzyżować nam plany, jak mnie.
A jeśli okazałoby się, że jestem takim cesarskim, to co byś zrobił, Arionie?
Myślę, że pewnie nic.
Aha.
Jesteś członkiem naszej drużyny. A bycie cesarskim nie czyni cię od razu naszym wrogiem.
No właśnie, Wiktor jest cesarskim, a zarazem naszym ważnym graczem.
Aha, i wszystko jasne.
Okej, gramy!
Uwaga!
Wora od bramki!
Aitor!
Moja!
Aitor!
Co się stało?
Gabriel, on mnie...
O? Wstaniesz?
Przed nami bardzo ważny mecz.
Jeśli złapię kontuzję, będziemy mieć poważny problem.
Ale nic nie zrobiłem!
Nie wińcie Gabriela za ten upadek. Widzicie, już dobrze.
Okej, w takim razie gramy dalej.
Proszę, Gabrielu, nie obwiniaj się za mój upadek. Nic mi się nie stało.
Tydzień później.
Znowu grzejemy ławę.
Myślałem, że dadzą nam zagrać. Szczególnie, że teraz Dodge'a nie ma. A zamiast nas gra ten nowy z pierwszej klasy. Nie fair.
Halo, chłopaki, nie lamentujcie tyle.
Przepraszamy.
Macie być gotowi. Nigdy nie wiadomo, kiedy będziecie potrzebni na boisku.
Jasne!
Arion, rozgromimy ich!
Jasne.
Rety, popatrz na ten widok!
O! Już niedługo rozegramy pierwszy mecz na jednej z aren w Parku Ruletki.
Rozpoczynamy fazę mistrzowską turnieju Szlaku Imperium, w którym wyłaniamy mistrzów piłki nożnej juniorów. Ten turniej służy również innemu celowi. Dzięki niemu wybierany jest nowy imperator piątego sektora. Kto obejmie to stanowisko? Czy będzie to obecny imperator Alex Zabel, czy może Seymour Hillman? Na arenie raju zebrały się już wszystkie utalentowane drużyny, które wygrały kwalifikacje w swoich regionach. A ja, Chester Horse, będę dla Państwa komentować turniej.
Jestem w szoku.
Ewidentnie chcą nam pokazać dominację piątego sektora.
To są chłopcy z drużyny Gimnazjum Raimona. Nareszcie.
Mam tylko nadzieję, że nie wpłyną negatywnie na wybory nowego imperatora. Szefie, już czas.
Witamy serdecznie. Za chwilę przemówi nasz przewodniczący komitetu turniejowego, pan Alex Zabel.
Zawodnicy, wywalczyliście sobie miejsce w fazie mistrzowskiej. Dlatego właśnie dla was oficjalnie otwieram turniej Szlaku Imperium. To wspaniałe uosobienie futbolu. Wasze bitwy rozegrają się tutaj. I z przyjemnością będę oglądać wasze zmagania.
Przedstawmy zatem zasady turnieju. W tegorocznej edycji rozgrywki odbędą się w Parku Ruletki, podzielonym na 5 oddzielnych obszarów. Każda drużyna rozegra swoje mecze w losowo wybranej lokalizacji. A dwa zespoły, które pozostaną niezwyciężone, rozegrają mecz finałowy właśnie tutaj, na arenie raju. Pierwsze ekscytujące spotkania zostaną rozegrane już jutro, a każde na innej arenie w Parku Ruletki.
Akademia Księżycowych Mórz. W końcu się spotkamy.
Tak!
Ten pociąg zabierze nas do miejsca, w którym dzisiaj gramy.
Jak fajnie!
Czyli zabierze nas na naszą arenę.
Tylko że nie mamy pojęcia, na którą z nich.
To ruletka!
Czy tylko ja tutaj się boję?
Ciekawe, na jakim boisku rozegramy ten mecz.
Ruletka to odpowiednie stwierdzenie.
To ekscytujące!
Tak! O!
Akademia Księżycowych Mórz.
Czy to nie Dodge?
To on teraz gra z nimi?
Nie rozumiem, dlaczego do nich dołączył.
Ktoś wie, jak to się stało, że gra z księżycowymi?
Proszę, słynne gimnazjum Raimona.
Powiedz, Dodge, dołączyłeś do Akademii Księżycowych Mórz, wiedząc, że będą przeciwnikami Raimona?
Pomyślałem, że to świetny pomysł, aby dać wam wszystkim porządną nauczkę.
Oż ty!
Co ci strzeliło do głowy?
Przecież to nie ma sensu!
Postanowiliście płynąć pod prąd, ale najbliższa fala was zmiecie. Szkoda mi was, Gimnazjum Raimona.
Jak możesz?
Szkoda ci nas?
Dosyć tego!
A ty to kto?
Alessandro Il Grande. Jestem kapitanem tej oto wspaniałej drużyny. Dodge ma niesamowity instynkt piłkarski. A jego talenty na pewno świetnie się rozwiną zarówno w naszej akademii, jak i pod skrzydłami piątego sektora. To dlatego jest z nami.
Dodge, chcesz powiedzieć, że sam futbol nie pomoże ci się rozwijać?
Ricardo, odpowiedź na to pytanie jest oczywista.
Hej, idziemy.
Pamiętajcie, żeby dać z siebie absolutnie wszystko.
Sam i reszta chłopaków. Jak oni sobie poradzą?
Ponad 2 lata byli z Dodge'em kumplami z boiska.
Myślę, że dość dobrze znam jego styl gry. Łatwo sobie poradzimy.
Ale jak?
Macie walczyć o wynik.
Co ma pan na myśli?
To proste. Rywale będą tańczyć tak, jak my zagramy. Macie gryźć trawę.
Tak jest!
Okej, idziemy!
Mecz Raimon kontra Akademia Księżycowych Mórz odbędzie się na tej wspaniałej arenie, czyli Aerodromie!
Co to jest?
Wielkie i raczej to nie klimatyzatory.
Racja. Przypominają silniki.
Szkoła Raimona, prowadzona przez trenera Evansa, zmierzy się dziś z Akademią Księżycowych Mórz, prowadzoną przez trenera Schwarzkopfa. Spotkanie rozpocznie się lada chwila.
Akademia Księżycowych Mórz.
Drużyna, która wygrywa dzięki płynnym i błyskawicznym zmianom ustawienia. Ich trener Schwarzkopf to prawdziwy wirtuoz taktyki.
<laughs> Kiedy tylko dowiedzą się, jak przerażającą siłą dysponuje ta arena, gimnazjum Raimona się posypie.
Oba zespoły są już na swoich pozycjach. Raimon wygrywają losowanie i rozpoczynają pierwszy mecz tej fazy turnieju.
Manewr Alfa!
Co się dzieje?
Przestali bronić? Dlaczego?
Wyczuwam podstęp.
Ich strategia polega na tym, że zostawiają środek pola wolny?
To może być jakaś pułapka.
Naprzód!
Oto niezłomna formacja Akademii!
Zaraz się zacznie.
Manewr w prawo!
Co się dzieje?
Co jest?
Porwało go!
To cyklon?
Nie do wiary.
Kaiser!
Cyklon porwał Balzaka z murawy! To jedna z zatrważających cech aerodromu!
Kaiser! Wszystko w porządku?
Tak.
A więc tak to działa.
Akademia Księżycowych Mórz przejmuje piłkę.
Wiecie, co robić!
Tak! Akademia zmienia ustawienie na boisku.
I naprzód!
Księżycowi przechodzą do ataku.
Panowie, teraz wykonujemy obóz płomieni!
Tego ataku nikt nie powstrzyma!
Blokujcie ich!
Jasne! Okej! Wiatr nas blokuje!
Akademia wykorzystuje gigantyczne cyklony niczym tarcze, za którymi naciera na bramkę rywala.
Atak!
Twoja! Robert! Nobi! Zdobędę pierwszą bramkę!
Nie pozwolę na to!
Nie próbuj mnie zatrzymać!
Nobunaga składa się do strzału!
Siatka łowcy!
Aitor blokuje strzał specjalnym ruchem!
Świetnie!
Nieźle.
Aitor, brawo!
Upiekło się nam!
Kazador pędzi z piłką na bramkę!
No, daj radę.
Aitor! Podaj do mnie! Aitor!
Nie wierzę!
Akademia Księżycowych Mórz gra szybkimi podaniami.
Dajesz Doc! Oddaj strzał, jak tylko będzie okazja!
Doug MacArthur pędzi w stronę bramki i nikt go nie kryje!
Nadchodzę, Sam Goku! Myślisz, że uda ci się obronić? Soniczny strzał!
MacArthur strzela!
Palce Gai!
Sam Gukhan dzięki specjalnemu ruchowi nie dopuszcza do utraty bramki.
Ale jak?
Raimon znowu wychodzi cało z opresji.
Pięknie to zrobił!
Wiatr ustaje. Wykorzystajmy to! Kontra!
Atak! Manewr Charlie!
Tak jest!
Znowu zmieniają skrzydła.
Arion!
Dirigo podaje do Sherwinda.
Pozycję!
Tak jest!
No, biedny. Nie poradzi sobie.
Wiedziałem. Rywal zna algorytm pojawiania się cyklonów. Dobrze wie, gdzie i kiedy się wytworzą oraz jaką przejdą ścieżką.
Ale przecież to stawia nas w sytuacji bez wyjścia.
Niekoniecznie.
Cyklon! Ja się mu nie poddam!
Sherwind pędzi na spotkanie cyklonu!
Głupiec! Nie wie, co robi!
Wiatr, który mnie odpycha, może mnie też nieść, kiedy się dobrze ustawię. Szybki powiew! Co jest? Świetnie!
Brawo, Arion!
Arion może wykorzystać cyklon, jeśli będzie wiedział, w którą stronę go poniesie.
Jeśli ktokolwiek mógł na to wpaść, to on. Jego ruchy specjalne są oparte na wietrze.
Nie sądziłam, że szybki powiew można tak wykorzystać.
Sherwind przebija się przez linię obrony.
Świetnie! Teraz załatw ich golem, Arion!
Ani kroku dalej!
Kaiser!
Sherwind podaje do Balzaka.
Pocisk węża!
Balzak strzela!
Niech wpadnie!
Strzeżcie się mojej mocy! Gigant Uzurpator! Gigantyczny zgniot!
Kapitan Akademii Księżycowych Mórz Alessandro Il Grande dzięki duchowi walki nie dopuszcza do utraty bramki.
Kapitan Księżycowych posiada własnego ducha walki.
No nie! Kłopoty bardzo lubią się mnożyć. Nie przejmujcie się nim! Walczcie dalej!
<laughs> Bardzo dobry wiatr.
Kopnął piłkę prosto do cyklonu.
Manewr brawo! Tak! Do przodu!
Niedobrze! Którędy pobiegną?
W którą stronę poleci piłka?
Akademia Księżycowych Mórz wie, jak poruszają się cyklony. A to oznacza... Chłopaki, obserwujcie ruchy przeciwnika! Piłka nadleci z tej strony!
To wirtuoz!
Co mam robić?
Pora działać! Ja się tym zajmę, Aitor!
Dajesz, Dodge! Soniczny strzał!
MacArthur przed drugą szansą na bramkę!
Co?
Gol! Akademia Księżycowych Mórz otwiera wynik tego spotkania!
O!
Wiecie co? Podziękujcie waszej piętnastce.
O? Aitor.
Wiesz co, miałeś wcześniej całkowitą rację, Gabrielu.
W sprawie czego?
Mnie. <laughs> Naprawdę jestem cesarskim.
Co?
Prowokacje Aitora sprawiają, że Gabriel nie wytrzymuje. Co zrobi trener Evans? Zobaczycie to w kolejnym odcinku. Straszliwa arena cyklonów. To będzie nowy wymiar futbolu.